Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Gothic trzy. Słuchajcie, jesteśmy w tym miejscu, co byliśmy wcześniej, zanim nas te wredne gobliny nie zabiły i spróbujemy je po prostu, je po prostu ogarnąć. Dobra, no chyba się udało. Kurczę, nawet kielich miał przy sobie. Albo się jednak nie udało. Hmm. Czekajcie, ale to się uda wszystko chyba. Oj, gobliński szaman. Dobra, mamy wszystko. Ja tego goblińskiego szamana bym chciał tylko zobaczyć. Pieczony chrząszcz i drugi. Dobra, tutaj mamy wszystko. To chodźmy jeszcze kawałek dalej. Może coś tutaj... Czyżby tam też byli orkowie? No, wygląda to jak... Albo jakiś posterunek orków, albo nie wiem. Ale jeżeli bym miał znaleźć orków, to właśnie w tym miejscu bym ich szukał. O tak, proszę bardzo. Kolejna miejscówka, w której, w której mamy orków. Dobra. Ja nawet nie wiem, czy to nie jest czasem takie miejsce, w którym jest taki wredny szaman jeden. No właśnie. To jest ta miejscówka. Myślę, że szaman za chwilę już nie będzie żył. Trzeba się pozbyć szamana na pewno. Bo szaman tutaj może najwięcej problemów zrobić. Dobra, szaman nie żyje generalnie. I szaman tutaj powinien mieć coś w rodzaju kamienia takiego. Jeżeli dobrze mi się wydaje. Tylko czy to jest ten szaman? Tak jest, on ma tutaj kamień przodków. Super. E, więc tutaj też by musiał przyjść, więc... A ten szaman co ma? Kostur z ostrzem. Dobra, super. Super. Super, że się to tak udało wszystko. Dobra. Elegancko się udało. Właśnie tak jak chciałem, żeby ci szamani e, e, nie przeżyli, bo czasami się im udawało uciec i później jakiś problem był. Ale mamy kamień, więc mogę sobie bez problemu poradzić. I będziemy teraz zabijać tutaj dalej.
Znajdź grobowiec Akashy. Już za to mamy reputację, widzicie? To jest wspaniała sprawa. No i na szczęście mamy też kamień przodków, więc sobie odpalimy yy, wszystko. Dobra, jako że jest tutaj Akasha, a widzę, że na niego trzeba będzie trochę więcej many, no to sobie wypiję miksturkę. Ale Akasha powinien tutaj bez problemu zostać pokonany. Pięknie. Akasha, co ma pan Akasha? Uuu, pierścień Adanosa. Przecież to jest jeden z artefaktów e, Innosa, który da nam pięćdziesiąt many, więc <clears throat> zakładam go. Nawet się wiele nie namyślając. Mamy trzysta trzydzieści sześć many, super. Przepraszam generalnie za mój głos, ale no nic nie poradzę, jestem chory, no i,
A oto Akasza. Jest tu otwór, w który można włożyć kamień.
no i też użyjemy go.
Pasuje.
Pięknie. Słuchajcie, mamy prastarą wiedzę chyba, trochę dobiłem. Tylko szkoda, że kamera mi się zepsuła. Dobra, już jest chyba ok, ale nie jestem pewny. A raczej jest ok. Także widzicie, no tutaj się opłacało generalnie przyjść, mimo że to tak trochę przypadkiem, trzeba przyznać, że normalnie bym tutaj raczej nie wpadł. O i mamy też miksturkę cztery do many, mamy trzysta czterdzieści many, siedemdziesiąt dziewięć punktów nauki, także e, to jest już kosmos, jeżeli chodzi według mnie o punkty nauki. Mamy też e, trzysta piętnaście prastarej wiedzy, to jest całkiem dużo. Ciekawe, czy dam radę zabić szkieleta na jeden strzał, no niestety nie. No szkoda, bo blisko jestem naprawdę już tego. Ale mamy pięćdziesiąt many więcej, to to jest bardzo, bardzo dużo. Dobra. Co tutaj mamy? Chyba nic. Ale jest jakaś ciężka skrzynia, to może w niej coś będzie fajnego. Kusza Nordmarczyka. No to już są ceny takie kosmiczne tych przedmiotów trochę. Także jak nam będzie brakować do czegoś pieniędzy, no to mamy. I tutaj zapiszę grę na pewno, bo no to jest szczęście, że akurat tutaj trafiliśmy. Mogłem nie mieć takiego szczęścia, mogłem, nie wiem, jakoś inaczej przejść i bym nie trafił na ten grobowiec, a tak to mamy e, bardzo fajny e, pierścionek. W dodatku jest to misja, która jest jedną z takich głównych misji, no bo to jest misja dotycząca, jakby nie było, artefaktów Adanosa, więc Warto, warto było tutaj się udać. Chodźmy dalej, gdzie nas droga zaprowadzi. Myślałem, żeby już odpuścić może, ale z drugiej strony, jak już tyle przeszedłem, to warto by było może pójść o krok dalej gdzieś. Panu już podziękujemy. Tutaj coś mamy, słuchajcie. Czy to czasem nie jest ukryta miejscówka z rudą, czy mi się wydaje? Bo coś tutaj jest ewidentnie, ale nie wiadomo niestety co. Jedno jest pewne, że widzę tutaj szablozęba, którego wolałbym nie spotkać. Choć z drugiej strony, jak sami wiecie, no... Oj, oj, oj. O cholera. No to to nie jest za ciekawa sprawa. No, powiem wam, że jest tutaj zdeczka niebezpiecznie. Mimo że mam już dużo więcej many, to i tak się cykam. Dobra. Się udało niby, ale jak o mnie chodzi, to ja takich sytuacji podbramkowych nie lubię za bardzo. No ale dobra, powiedzmy, że się udało. Czy tutaj czasem nie ma tego wilka takiego, którego ja uparcie będę poszukiwał? O, włochate nosorożce, całe stado. No to nic, tylko spalić. Dobra. To się przyda. Jest biały rozpruwacz, słuchajcie. Przypadkiem. Całkowicie przypadkowo. Super. Super, miecz żywiołów. Co to jest w ogóle? Nawet nie wiem, ale słuchajcie, udało się. Przypadkowo kolejna misja wykonana. O, i tutaj mamy gobliny. Dobra, trzeba je zabić. O cholerka, widzę, że jeden to jest szaman. Dobra, mamy kolejną grupkę załatwioną.
A tam jest kolejna brygada tych pajacy. Pajaców może, może tak będzie lepiej. Dobra. Dobra, czyli znowu się pozbyłem jakiegoś śmiecia. Czy jest ich tu więcej? Nie widzę, nie widzę niestety. Wiem, że jest też taka misja, że trzeba w ogóle zabić wszystkie gobliny w Nordmarze. To jest ciekawe. Tylko trzeba ich znaleźć, a to nie jest tak hop siup. Ale cieszę się, że misja jest zrobiona dla tego całego Brogmira, czy jak mu tam. Tego, który jest e, tym. No, który jest mm, tym całym druidem w tym klanie Wilka, czy jakoś tak. Kurczę, ile tutaj jest różnych możliwości po prostu zwiedzania tych miejsc wszystkich. Nie mogę tego opisać po prostu słowami. Tutaj jest tyle możliwości. <clears throat> Co mamy tutaj? Kolejne jakieś e, zestawy wilków. Dobra, no i znowu mamy. Już z tych skór tych lodowych wilków to mamy po prostu ciężko opisać ile. No, spadaj. Dobra, ja nie będę tutaj kozaczył, bo ja nie jestem tutaj wojownikiem. Gdybym grał wojownikiem, to bym sobie mógł walczyć, ale nie jestem wojownikiem. Dobra, co tu mamy za miejsce? Hm? Gdzie my w ogóle jesteśmy? Gdzieś jesteśmy, ale jest to bliżej mi nieokreślone miejsce, więc jak nie wiem, gdzie jestem, to nie kozaczę, tak? Pierwsza zasada wojownika. Dobra. No i tak. Tutaj mamy znowu obóz goblinów. Może to już ostatni obóz. Choć nie sądzę. Wiem, że jest misja na pewno, żeby zabić wszystkie gobliny. Ale to ona nie jest taka oczywista do zrobienia.
Kurczę, no tu jest po prostu potworów tyle, że to jest no trudne do jakiegokolwiek opisania. Dobra, ja spróbuję zabić te włochate bizony. Dobra. Można powiedzieć, że się to całkiem nieźle udało, a tam mamy kolejną armię goblinów. Hmm. Można powiedzieć, że ich jest tutaj setki? Myślę, że to nie będzie przesadzone określenie, jeżeli powiem, że tutaj są setki goblinów. Ale że znalazłem białego wilka, tak na, że tak powiem, czuja, no to to jest dla mnie coś niebywałego. Gdzie my jesteśmy w ogóle? Przy klanie wilka, tak? Czy przy klanie młota? Nie, przy klanie młota, dobra. Co tu mamy? Kolejne wilki. Spróbujemy je zabić w ten sposób. No od biedy mam już je na jedną kulę ognia. Hmm, te zające to też można wybijać, ale to takie śmieszne już. O, o! O kurde, spadamy. Bo ja się nie wywinę im. Nie ma lekko tutaj. Trochę ich sobie nie zauważyłem, że byli w krzakach. Dobra, poszło. Kurczę, normalnie aż ciężko opisać, ile tutaj jest wszystkiego do rozwalania. Jeszcze coś tu jest? Może gobliny jakieś? Ha, no i oczywiście wykrakałem. Czarne gobliny to jest plaga. Plaga tych stworzeń po prostu jest. O, o. No widzicie, ja sobie tu gadu gadu, myślałem, że wszystkie gobliny zabiłem. A tu co?
Dobra. Kolejna zgraja goblinów pokonana. Tylko co z tego, jak tutaj jest jeszcze więcej, jeszcze, jeszcze, jeszcze więcej stworzeń. Ale przynajmniej jest co robić tutaj. No trzeba przyznać, że skoro ja mogę piętnaście minut chodzić po jakimś terenie i cały czas wybijać zwierzęta, przy okazji wykonując jakieś misje, no to nie powiecie mi, że tutaj nie ma co robić. Dobra. Chodźmy dalej. Nie wiem, czy coś tutaj widać w pobliżu takiego, żebym mógł sobie... Tu już byłem, to dobrze, to bardzo dobrze znaczy. Jeżeli gdzieś już byłem, to mam mniej po prostu do roboty. Ale dalej szukam goblinów, chociaż już wybiłem ich, kurczę, bardzo dużo. Jest jakaś dróżka. Jakaś taka dziwna dróżka. Wygląda, jakby tutaj raczej nie miało już nic być. Tam na dole byłem na pewno. Chyba. Nie no, byłem. Byłem na pewno. Tu też byłem. Czyli tutaj raczej już wszędzie byłem. Spoko. Muszę poskakać tutaj trochę. A tam? Tam mnie mogło nie być jeszcze. I tuż też tam bym się chciał... O nie! Kogo ja tam widzę? Gobliny to jest po prostu plaga. Plaga tego kraju. Mam nadzieję, że to już ostatni obóz. No niestety jeszcze nie. Ale już jestem blisko. Bo ileż jeszcze może być po prostu goblinów, no. Kurczę. Ciężko to opisać, że tutaj jest tyle po prostu potworów. No nie. O, o. Kolejna gromada. O, o. Kurde. Czekajcie, bo ja mam bardzo dawno save'a zrobionego. Byłoby niefajnie, gdybym umarł tutaj. Tam mamy cieniostwora śpiącego i lepiej, żeby on sobie spał dalej.
No. Dobra, mamy to. Dobra, z tych wilków to ja będę miał skór po prostu aż... Aż e, chyba nadto. Ojoj, cieniostwórna strzała schodzi, to już jest... To już jest oznaka na pewno dużej mocy. Dobra, czy ja już mam tutaj wszystkie gobliny wywalone? Czy jeszcze gdzieś tutaj jesteście? O kurcze, Uglus brzuchaty. Kolejny potwór do misji, którego nigdy mi się nie udawało znaleźć. Oczywiście znalazł się przypadkiem. Uglus brzuchaty, ile ja tego ogra szukałem. To jest ten ogr, o którym wam mówiłem. To jest właśnie ten ogr. Tyle wam mówiłem, że właśnie wiem, że jest taki ogr, ale nie wiedziałem gdzie. Widzicie? Kolejna misja. A tam mamy jeszcze więcej goblinów. I jeszcze więcej, i jeszcze więcej. Jeszcze jesteście gdzieś tutaj. No powiem wam, że obstawiam, że jeszcze parę odcinków bym mógł tutaj po prostu chodzić. I tylko chodzić. I ja będę miał co robić. Także no, jeżeli liczycie na jak najbardziej... A tu co? Co to znowu za jakiś obóz? Myśliwi. Jorn, Lisk i jeszcze jakiś inny. Hmm. Czyli znowu mam co robić? No to super. To chodźmy może do nich. <laughs> Ja pierniczę, no. Przysięgam, że chodzę sobie tylko w... i cały czas nowe misje, cały czas coś nowego do zrobienia. Szok. Dobra, gadamy tutaj z nimi.
Witaj, jestem Jensgar, przywódca tej grupy. To cud, że zdołałeś tu dotrzeć mimo tych wszystkich orków.
Szukam Xardasa, jego wieża powinna znajdować się gdzieś tutaj.
Wieża na północy? Nie mogę ci pomóc. Porozmawiaj z Hansonem. Zna drogi i bezdroża północy lepiej niż ktokolwiek inny.
Gdzie znajdę Hansona?
Mówiłem ci, na północy. Często poluje na wyżynie pomiędzy dwoma wielkimi górami. Niedaleko klanu Młota.
Potrzebujecie pomocy?
Jeśli potrafisz posługiwać się łukiem i oprawiać zwierzęta, jesteś mile widziany w naszej drużynie. Run obiecał łuk najlepszemu myśliwemu w grupie.
Czego wam trzeba?
Przynajmniej trzydzieści skór wilków lodowych i trochę skór bizonów. Wszystkie łupy przynosimy tutaj.
Mhm.
Oto wasze skóry.
Więc mamy już wszystko. Jesteś dobrym myśliwym. Bez ciebie byśmy sobie nie poradzili. Klan Wilka jest ci bardzo wdzięczny.
Za waszą wdzięczność raczej nic nie kupię.
Masz rację. Proszę, zasłużyłeś na ten łuk.
Da się tu pohandlować?
Tak, ze mną.
Co on ma do sprzedania?
Pokaż mi swoje towary.
E, te skóry... No, w sumie mogę kupić, bo czekajcie, ile mi zostało w ogóle? Oj nie, jednak nie. Zostało mi ich tak dużo, że to nie ma sensu.
Trzeba zrobić coś jeszcze?
Hmm, niedaleko stąd odkryliśmy obóz orków. Ich bębny płoszą zwierzynę. Jeśli wiesz, jak załatwić orka, nie krępuj się.
Czego tu szukacie?
Skór! Należymy do klanu Wilka. Zapasy skór się wyczerpały, a my mamy swoje zobowiązania. Niestety, z powodu orków możemy polować tylko w dużych grupach. Jesteśmy uzbrojeni po zęby, jakbyśmy się wybierali na wojnę.
Chcę się nauczyć polować.
Więc pogadaj z Jornem. Jest najlepszym myśliwym w naszej grupie.
Chcesz nam pomóc w polowaniu? Ostrzegam cię jednak. To bardziej wyprawa wojenna niż polowanie. Przez tych orków nie sposób polować w pojedynkę.
Jak zamierzasz rozwiązać ten problem?
Zabij każdego orka, który ci wejdzie pod topór. Najważniejsze, żebyś go zabił, zanim on zabije ciebie.
Boisz się?
Już ja ci pokażę. Nie boję się niczego i nikogo. Ale ci orkowie są silni. Posiekają cię na kawałki, jeśli nie będziesz uważać. A to nie brzmi zbyt ciekawie, prawda?
Chcę się czegoś nauczyć.
Mogę ci pokazać, jak trafić wilka w oko z odległości dziewięciu metrów. I wiele innych rzeczy.
Okej.
Czego chcesz?
Co tu robisz?
Opiekuję się myśliwymi. Pilnuję, żeby orkowie nie zbliżali się do obozu.
Potrzebujesz pomocy z orkami?
Pomocy? Hmm. Jeśli zejdziesz w głąb tej rozpadliny, znajdziesz niewielkie obozowisko orków. Jensgar nie pozwala mi się nim zająć. Jesteś chętny? Jeśli tak, idź porozmawiać z Jensgarem.
Mhm, dobra. Czyli będę musiał się sam pozbyć tych orków. Oni mi raczej nie pomogą. Tylko nie wiem, gdzie dokładnie mam szukać ich. Gdzieś mówili, że... Czekajcie, jeszcze może tutaj by trzeba było wyjść. Dobra, no trzeba będzie poszukać zdecydowanie tych, tych całych mm, orków. To może być już jeden z ostatnich, e, że tak powiem, obozów. Bo już kurczę wybiłem bardzo dużo tych obozów. Ale no z drugiej strony to mnie tutaj już nic nie dziwi. No nie, kolejny troll, naprawdę. Strach się bać po prostu tutaj. Bez takiego dobrego, bez takiej mocnej naprawdę postaci, to ja życzę powodzenia po prostu tutaj. Jak tutaj jest walka non-stop. Gdybym ja miał cały czas na przykład regenerować manę, znaczy manę, gdybym ja miał cały czas regenerować H P miksturami, bo oni by mnie bili i nie miałbym takiej własnej regeneracji, to naprawdę ciężko, ciężko bym to widział. Chodźmy szukać tych orków lepiej. Oj, tu widzę jakąś drogę. Aha, to jest ten obóz. Najgorsze, że nie mam już czasu na odcinek zbytnio. Może się okazać, że będę musiał dosyć mocno improwizować i przedłużać czas. Chociaż oni mówili, że ten obóz jest niewielki, więc może obejdzie się bez. Czyżby Herszt nic nie miał? Nie, miał. O kurde. Okej. Czekajcie, trzeba ogarnąć się. Przywódca klanu to nie jest ta osoba, którą... Uch, dobra, mamy spokój.
Zatrzymaj się!
Dobra, mamy. Mamy ten obóz. A malutki obozik, faktycznie, no. Nie było tu nic. Stara skrzynia, o. W końcu coś dla maga. Eee, w środku nic ciekawego, ale zawsze coś. Dobra. Rozwaliliśmy ten obozik. Trzeba się wrócić na górę. Do tych całych myśliwych. Tylko nie wiem, gdzie oni są teraz. Ja naprawdę tutaj to tylko tak coś znaleźć, to tak bardziej, wiecie, że zobaczę coś, znajdę i spadam. Bo już drugi raz tego nie znajdę.
Nie masz nic do roboty?
Bębny nie będą wam już przeszkadzać.
Doskonale. Więc zostaniemy tu jeszcze trochę. Niedługo wróci zwierzyna. Proszę, to powinno ci się przydać.
Mhm.
Zajmij się swoimi sprawami.
Dobra. Więc cóż, w sumie w tym odcinku to już by było na tyle. Ja sobie jeszcze tylko zapiszę grę. No i cóż. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie.